Wyspałem się elegancko. Tutaj mieliśmy siedemnaście stopni. Patrzcie, jakie piękne góry dookoła. Idziemy z pieskami na spacer. Tu jakaś jest ścieżynka w lesie. Bo w samym, w samym Las Vegas były upały ponad trzydzieści stopni w nocy, najniższa temperatura. Dlatego uciekliśmy, będzie kubka od rana, dobrze. Dlatego uciekliśmy w góry na kemping, a jutro do Page, Arizona jedziemy i, i chyba hotel wezmę, bo tam też ma być, w dzień ma być trzydzieści osiem, w nocy ma być dwadzieścia osiem. Więc to nie są takie, to nie są temperatury. Dobra, tasiku. Jeden kubkę, druga siku. A, zakopał. Spało się tu przyjemnie, pogoda się zapowiada piękna, tylko znowu będą gdzieś upały pod czterdzieści stopni Celsjusza. Teraz jest siedemnaście. Myślałem, że to będzie chłodniej. No ale siedemnaście to już się spało dobrze. Więc na razie nawet nie włączam pieskom tego, widzicie, klimatyzacji z tyłu. Podładują się trochę moje bateryjki, a na dziś wieczór wiem, że trzeba być twardym, no ale, ale ciągle odpuściłem, to znaczy na dziś wieczór po prostu poszedłem do hotelu. Pójdę do hotelu. Kotlinka Las Vegas w dole. Jaki fajny zestaw. Cztery kółka w przyczepie, cztery osie, trzy osie w naczepie i trzy osie w ciągniku. Znowu naczepa z przyczepą, z tymi kołami wszystkimi. Trzy osie w ciągniku, dwie osie w naczepie i cztery osie w przyczepie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć osi wszystkich. Maverick Logistics. Ten pusty jedzie, bo ma podniesione niektóre osie. Ma cztery osie w ciągniku, trzy osie w naczepie i cztery osie w przyczepie. Jaka tutaj jest olbrzymia odległość między pasami ruchu na autostradzie.
Ten pas ruchu z, w przeciwnym kierunku ledwo widoczny, to jest dobre kilkaset metrów. W świetle polskiego prawa każda autostrada to są dwie drogi jednokierunkowe, no ale tutaj, tutaj to widać, że to są po prostu dwie drogi jednokierunkowe. Tu na środku jakaś rzeka płynie, która wyschła co prawda, bo, bo tu głównie są wyschnięte rzeki. Ten też już troszkę zdechł. I jaki tu mamy ładny przejazd przez te skałki, przez te górki. Musieli wykuć tą drogę w skałach. Więc od czasu do czasu myślę o tym, żeby jakieś auto kupić w Polsce, ale, no ale naprawdę nie jest mi potrzebne. Będzie stało pięćdziesiąt tygodni w roku będzie stał, żebym dwa tygodnie roku też stał i płacił za parking pod dom. Bo w Krakowie wszędzie płatne parkingi. A my jeszcze po wiadukcie jakimś jedziemy tutaj po moście. Gdyby nie Starlink, to ta transmisja byłaby niemożliwa. Tutaj serwis telefoniczny jest bardzo często albo słaby, albo w ogóle nieistniejący. Ja nie jeżdżę szybko, wiesz, ja teraz jadę dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Mam na dachu dużo rzeczy, które psują aerodynamikę. Bo jaka góra tu przed nami urosła.
Video protected.
No i woda w tej rzece jest troszkę mętna i żółta, ale jednak coś tu płynie. Granka zawsze się śmieje, że gdyby nie ta kamerka, to by zawsze parkowała pięć metrów przed przeszkodą. Ja do jakiejś motocyklisty.
Video protected.
Ja do naszych motocyklistów. To chyba ta pierwsza grupa.
Wstąpił do piekieł. No to są, to byli właśnie ci ludzie. To nie było piekło, to nie jest Gehenna, to był tylko Hades. To było miejsce naturalnej szczęśliwości, w której ludzie czekali na Zbawiciela. Co do pogan, święty Paweł w liście do Rzymian o tym pisze, że poganie też mogą być zbawieni, gdy postępują w zgodzie ze swoim sumieniem. Bóg nie zamyka drogi do zbawienia nikomu. Tylko droga, którą nam objawił, jest najpewniejsza i najłatwiejsza. Dlatego też Pan Jezus mówił: idźcie i nauczajcie wszystkie narody. My mamy obowiązek głosić Słowo Boże wszystkim narodom, właśnie dlatego, żeby ułatwić im zbawienie. Myślę, że wiele tych kobiet działało zgodnie ze swoim sumieniem. To nie były potwory, które chcą mordować dzieci. To były kobiety, i nie tylko kobiety, które rzeczywiście wierzyły, że prawo kobiety do zamordowania własnego dziecka jest jakimś dobrem. Ale na pewno nie jest dobrem w oczach Pana Boga. Nie? Więc dlatego Bóg dał nam Kościół, żebyśmy wiedzieli z całą pewnością, co jest moralne, a co jest niemoralne. Patrzcie, jak tu pięknie się zaczyna już. Kościół katolicki ma niezbite dowody, a nie każdy. Ludzie, którzy uczciwie do tego podchodzą, tak jak Scott Hahn, protestant, który z samego studiowania Pisma Świętego doszedł do Kościoła katolickiego. Prawosławie się zgadza z katolicyzmem niemalże dokładnie. Tam jest parę, parę drobiazgów, tylko parę nieścisłości. Mamy obietnicę Pana Jezusa, że bramy piekielne Kościoła nie przemogą. I to mówiąc o Kościele, Pan Jezus mówił o tym Kościele, który założył, czyli o Kościele, który teraz nazywamy katolickim. Patrzcie i podziwiajcie, jak tu pięknie jest. czterdzieści dwa stopnie jest aktualnie. Niesamowite te góry. I żadnej barierki tu nie ma. Toż tu można spać. O, jaka tu skała po lewej stronie. Popiernik. Kurde, to nawet ja się boję jechać. Co se nie wyobrażam, jak tej jazdy z moją żoną teraz.
Normalnie adrenalinka się wpompowała do mojego krwioobiegu. Winnebago Revel. Ta firma Travelers to też jest dobra firma, jeśli chodzi o wypożyczanie campervanów. Travelers Autobarn kropka com. Znaleźliśmy motocyklistów. Dogoniłem grupę. Także tu jest ta druga połówka. Nie tamta, których widzieliśmy. Dzień dobry, żyjecie jeszcze?
Jeszcze żyjemy. Ale co to za życie?
Tro, tro, trochę ciepło chyba, nie?
Trochę ciepło, no. Ale było cieplej, czterdzieści pięć.
Było, no było tak. W Dolinie Śmierci, przez Dolinę Śmierci przejeżdżałem, w pewnym momencie było pięćdziesiąt. Dzień dobry, twardziele. Jak tam? Widzę, że do cienia uciekli wszyscy, bo, bo ciężko, ciężko.
Dobrze, że tu jedno drzewo przynajmniej.
No właśnie, żeby się gałąź nie urwała. Jak tam wam? Dość już macie?
Nie.
Jeszcze.
Dopiero rozkręcony.
No dobrze, no to dobrze.
Dajemy radę, my znowu to nie są tacy, żeby się tak łatwo poddawać.
No to, no to dobrze. No. Cierpienie przyjdzie na nas, nie musimy się umartwiać, aczkolwiek zależy, co rozumiesz przez umartwianie. No nie ma obowiązku, żebyś się biczował codziennie, ale na przykład posty, modlitwa, post, jałmużna to są trzy rzeczy, które są obowiązkiem każdego chrześcijanina. To było życie każdego chrześcijanina przez wieki. Modlitwa, post i jałmużna, wspomaganie potrzebujących, rozmowa z Panem Bogiem, modlitwa i posty, czyli wyrzeczenie się czegoś dla Pana Boga. Może być to forma wstrzemięźliwości od jedzenia, ale może to być też ofiarowanie Panu Bogu, jak cię głowa boli, czy ząb, czy coś. Zjednoczenie się z Panem Jezusem na krzyżu, jak to święty Paweł. Święty Paweł o tym uczy, że, że ma wielką wartość zjednoczenie się z Panem Jezusem na krzyżu. Znowu tunel, a mam nadzieję, że krótki będzie i nie przerwie mi tutaj na długo. No już widać światełko w tunelu, więc Wydubali dziury w skale. Krzoki rosną, drzewka w każdej szczelince, gdzie tylko odrobina gleby, ale skąd one tam wodę biorą na przykład? Jak one wytrzymują takie temperatury? czterdzieści sześć stopni jest teraz. Było siedemnaście stopni nad ranem, więc nie było jakiegoś... Nie, nie spałem przykryty, tak bym powiedział. Rozkopywałem się z kołderki, ale okno było uchylone, wiatraczek wiał i nad ranem było już całkiem przyjemnie. Nie było źle, zdecydowanie lepiej niż, niż tam na dole w Las Vegas. No cel jest taki, żeby się zjednoczyć z Panem Jezusem, który poprzez cierpienie nas odkupił. Inaczej mówiąc, to pokazuje, jak Go kochamy. Wiesz, kurde, jak tu ładnie, no. No nie tak ładnie jak w Los Angeles, jakby ktoś chciał jechać, zwiedzać te klocki. Ale ja jestem taki dziwny, że mnie tu ten Zion się podoba dużo bardziej niż najpiękniejsze miasta zbudowane ludzką ręką. Kurde, ten człowiek, kaptur, długi rękaw, długie spodnie, a jest czterdzieści sześć stopni Celsjusza. W Las Vegas mi się w ogóle nie podobało. Znaczy, no, neony, lampki. Tu mi się podoba. No niestety nie jesteśmy w stanie pojąć głębi tajemnicy Trójcy Świętej. Każde porównanie jest ubogie i fałszujące rzeczywistość. Że jest tylko jeden Bóg i są trzy różne osoby. Najlepsze tłumaczenie to jest właśnie, ponieważ Bóg jest miłością z natury. Bóg nie kocha tak, jak my kochamy, tylko Bóg jest miłością. A miłość nie może być sama, bo to jest egoizm, a nie miłość. Więc Bóg, będąc miłością, zanim cokolwiek zostało stworzone, mógł być prawdziwą miłością skierowaną do drugiej osoby. Bóg Ojciec całym sobą kochał Boga Syna, który jest tym samym Bogiem, ale inną osobą. A ponieważ robił to całym sobą, no to była to trzecia osoba. To Duch Święty jest tą miłością, która, którą wylewa Ojciec Pod adresem syna i, i odwrotnie, syn pod adresem ojca. Kolosan jeden dwadzieścia cztery, no właśnie, muszę to zapamiętać. No ale to widzicie, właśnie tak, tak tłumaczy święty Paweł, że cierpienie, on się raduje, że święty Paweł no raduje się. Święty Paweł sam pisze gdzie indziej, że trzykrotnie prosił Pana Boga, żeby odebrał od niego to cierpienie. I Bóg powiedział nie, to cierpienie jest ci potrzebne. Charakter się kształtuje w tym cierpieniu. Będziesz lepszym człowiekiem, jak będziesz miał ten ość. I święty Paweł też pisze właśnie, że raduje się z tego cierpienia, które dostał. Wyjeżdżamy z tego parku. Raduje się z tego cierpienia, bo dopełnia braki udręk Chrystusa. To jest zdumiewające stwierdzenie, nie? Zion National Park opuszcza. Wysiądę, żeby samochód sfotografować na tle. Dobra, nawracamy tu. Ile tu bizonów idzie? Ja cię kręcę. Normalnie stado bizonów maszeruje. Jako młody człowiek był piłkarzem, jeździł na jakieś zawody. No i wiadomo, pieniądze były, koledzy, zaczęło się picie, narkotyki. No i kiedyś naćpany wpadł pod samochód. Samochód go potrącił. A ponieważ Darek, chyba myślę to po latach mi teraz wolno powiedzieć, ejca miał od tych narkotyków. I przez tego ejca rany, które by w tym wypadku dos-, doznał, nie goiły się, więc on przez całe lata leżał na łóżku w ropiejącym ciele i ta ropa mu przebijała ciało, wychodząc na zewnątrz, zadając mu olbrzymi ból. Wtedy się zwrócił do Boga. Mówi, że wielu jego kolegów zmarło, zanim się nawróciło i dlatego on zawsze uważał ten wypadek za największe błogosławieństwo, jakie go spotkało. I ja pojechałem do niego, odwiedziłem go w Nowej Soli, tam jeszcze była historia miłosna, była jeszcze dziewczyna, która, którą też poznałem na czacie, która mnie uczyła języka H T M L, żebym bloga mógł prowadzić.
Jak Inka się dowiedziała, że... Znaczy ja jej powiedziałem, że jadę do Darka, spytałem się, czy nie chce go spotkać, nie chce jechać. Inka mieszka w Tarnowie, ja w Krakowie, Darek w Nowej Soli, czyli w Lubuskim. A Inka też była biedna jak mysz kościelna, nie stać ją było na wyjazdy, poza tym to tak głupio, głupio samej dziewczynie jechać do obcego chłopaka. Więc przyjechała pociągiem do Krakowa i samochodem pojechaliśmy do Nowej Soli. I wtedy się zorientowałem, że oni są w sobie zakochani. Więc nawet ja niewiele z Darkiem rozmawiałem, zostawiłem ich samych. Rozmawiałem z rodzicami Darka, z zapłakaną mamą, która sobie zdawała sprawę, że jej syn umiera. No i Darek odszedł do Pana Boga, a Inka została mu wierna do końca życia. Poszła do zakonu, jest siostrą zakonną dominikanką, siostra Zuzanna. Stoi se taka skałka, ni przypiął, ni wypiął. Jak taka skałka mogła powstać w ogóle? Próżnia w sensie takim, jak my rozumiemy próżnię we wszechświecie, nie jest pusta. Tam jest cała masa różnych cząstek przelatujących tam i z powrotem. Jakie to stateczki pływają, łodzie, motorówki. Pięknie tu jest. Niesamowite te zakola tutaj są. Aż się mi nogi się pode mną uginają. Mimo tej barierki. Wiecie, jaka tu dziura? Nie wiem, czy tam się da kamerkę gdzieś wcisnąć. Ale nawet jak się nie da, to patrzcie, jak to wygląda. No. Uuu. Czy tu się ją da pod spodem wcisnąć? O.
Znalazłem drugą grupę motocyklistów, a przynajmniej część z nich, bo widzę, że tu są trzy motocykle, te najdziwniejsze. To znaczy dziwny jest trike i dziwny jest Honda. Natomiast Indian to jest typowy dla tej, dla tej grupy.
Wzrok ma smutny, zatroskany, jakby chciała prosić się, byś matczyną jej opiekę oddał się. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć.
Przyszliśmy troszkę chyba za późno, wydaje mi się, ale warto było się spóźnić, bo byliśmy spotkani z Panem Jezusem. Jadą, jadą motory, jadą bez kasków Arizona. Jadą następni. Spóźniali.
Piękna kotlinka po prawej stronie. Piękne chmurki mamy na niebie. Wszyscy już wracają, bo prawdę mówiąc to najlepsze widoki to już były. Słoneczko się już schowało, no ale jeszcze sobie popatrzymy. Upieprzyło mnie coś. Skałki są fajne.
C'est impressionnant quand même. Je voyais ça plus petit.
Ładnie
My jesteśmy wszędzie.
Tak jest. No teraz, teraz już się nie odczepicie ode mnie, bo już do końca jadę.
Nie ma szans. Miłego wieczoru, lecimy jakąś knajpę jeszcze złapać otwartą.
Fajne skałki, po których chodzimy. Takie tamta dziura, do której się wolę nie zbliżać, ale te formacje, no oczywiście śmieci też muszę, bo każdy, muszą ludzie naśmiecić, muszą, bo by, bo by się, nie wiem, coś by im się stało, jakby nie naśmiecili. Bo jakby się tu człowiek potknął, to by leciał i leciał. Takie te skałeczki warstwowe. Się mogę trzymać z boku, to troszkę odważniej dojdę do krawędzi i zobaczę, jak to wygląda z tej strony. No bo jakbyśmy tu spadali, to byśmy, to byśmy lecieli i lecieli i nie byłoby czego zbierać. Pięknie zakończony dzień, bo i msza święta była, i Eucharystia, i zobaczyliśmy ten piękny widok tutaj. I jutro będzie więcej pięknych, pięknych widoków.